Łącznik łączący ulicę Trzebnicką z ulicą Zakładową. Kiedyś gazownia. Zbiornik na gaz znajdował się w miejscu, w którym jadę w tej chwili mniej więcej. Nowe nasadzenia po lewej. Przyjęły się drzewa. Zieleń nieuporządkowana. W oddali osiedle, promenady wrocławskie. Ograniczniki. Przejazd przez łącznik od ulicy Trzebnickiej do ulicy Jedności Narodowej we Wrocławiu. Promenady Wrocławskie 5 maja 2023, godziny przedpołudniowe. Tunel kolejowy nad tunelem.
I zdewastowana kostka do jazdy w kierunku ulicy Jedności. Dziękuję za uwagę.